Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest kolejna seria na moim kanale, tym razem Assassin's Creed Brotherhood, ze względu na to, że będziemy kontynuować, prawda, całą serię gier Assassin's Creed. No i co, zaczynamy, naciskamy Enter, tworzymy sobie tryb opowieści, jeszcze zobaczę tylko, czy dźwięk mam dobrze ustawiony, opcje, tu widzę, że są okrojone. Dobra, tryb opowieści, nowa sesja jako Desmond, no i zaczynamy.
I don't think anyone ever expects to wake up one morning and find themselves caught in the middle of a war between two secret organizations. I know I didn't. But here I am. On one side are the Templars, better known these days as Abstergo Industries. They're in the business of control. Politics, economics, technology. They won't stop until every single one of us serves them. Literally. Fighting against them are the Assassins, a group dedicated to safeguarding humanity's free will. I was born into the Brotherhood. A couple of weeks ago, the Templars found me. They took me prisoner, strapped me into a machine they built and put me to work. It's called an Animus. And it's where I spent most of my time, exploring the memories of my ancestors, discovering entire lives locked deep inside my DNA. First, I revisited the life of Altair ibn La'Ahad, an assassin from the Crusades. The Templars wanted the location of something known as a Piece of Eden, an ancient artifact capable of bending people to their will. Once the Templars had what they were looking for, they decided my usefulness had come to an end. But Lucy saved me. Lucy. When things were at their worst, she revealed herself to be an assassin and helped me escape. I was hoping that would be the end of my misadventures, but we were just getting started. Back into another Animus I went. Now, I'm reliving the memories of Ezio Auditore da Firenze, my ancestor from the Renaissance, searching for a path forward. Through the bleeding effect, I'm becoming an assassin in more than just name. It will come in handy as the Templars prepare to enslave us all. They found us. They've crashed our hideout and we're fleeing the scene looking for a place to hide. Only there isn't any and time is running short. My name is Desmond Miles, and this is my story.
Okej, przypomnieliśmy sobie, co było w poprzednich dwóch seriach, czyli Assassin's Creed 1 oraz Assassin's Creed 2. No i to jak wspomniałem, lecimy z Brotherhoodem.
How did you find me?
Mario Auditore led me here.
Okej, właśnie tutaj pojawił się achievement trudności techniczne, coś w ten styl. Przeszedłem właśnie do tego momentu grę dla testu, prawda? Dla testu FPS-ów, także dostałem tutaj 10 punktów Uplay. Tak, dla ciekawych.
Rebecca, what's going on?
I have to run some diagnostics. I'll get back to you.
Czy pewnie będzie jakiś trening albo coś w ten styl. Cóż, zaraz zobaczymy. Jedyne, czego nie lubię w Brotherhoodzie, to gildii jakby swoich asasynów.
The message is delivered. We are gone now from this world. All of us. We can do no more. The rest is up to you, Desmond.
What? Who is Desmond? I don't understand. Please, wait. I have so many questions.
Bo właśnie teraz zamiast, w większości przypadków zamiast zdobywać wieżę, to żeby zdobyć teren, mapę, to trzeba przyjąć na początku ten teren od templariuszy i ich dowódców. Zresztą zobaczycie to za kilka odcinków, prawda? I na to wychodzi, że papież zwinął się. Mamy jego szaty, pamiętacie, w niedzielę się z nim tutaj biliśmy. Ale zostawił artefakt.
Better in the hands of the earth than in the hands of man.
Uncle.
What can I say? We sent a single man against an entire army. I was worried. Quick, climb up. We have to get out of here.
Okej, czyli tędy, okej.
Śmigamy sobie po ewidentnie jaśniejszych punktach, takich bardziej turkusowych, aniżeli zielonych. No i zaraz będziemy na górze. No dawaj. Brotherhood, z tego co pamiętam, jest krótszy. Także później, wiadomo, przechodzimy do Revelations.
You would not believe the things I have seen, Mario.
Then be sure to stay alive that I might hear of them.
I expect opposition.
And I expect the Borgia to mourn the loss of many lives tonight.
Okej, no więc lecimy. Zobaczymy, czy dźwięk jest optymalnie ustawiony. To będzie w ogólnych pewnie. No, możemy jeszcze zmniejszyć. Nie, jasność to zostawmy. Okej. Kto by pomyślał, że pod Watykanem takie technologie. <clears throat>
Che cosa fate? Assassini! God will see you pay for your crimes! You have desecrated the sanctity of this holy place!
You condemn what you do not understand.
We must go, Ezio, now.
No to go.
Vergognati! This is the voice of the devil!
Chodź, no po co się przebijasz przez środek, no.
Did Rodrigo manage to hurt you?
Nie.
Barely. My armor blunted his attack.
Ogólnie dajcie znać, jak wam się podoba intro. Niby muzyka ta sama, ale intro troszeczkę inne, ponieważ no nie wykorzystywałem tylko scen walki.
Be ready to fight.
What are you doing?
Saving you from the look of things.
<laughs> Not bad
Weźmy sobie na to.
for an old man.
Agreed. You still have some skill.
Buona questa!
Excellent!
Idealnie.
Good one!
Ogólnie odblokowałem sobie DLC związane z jakimś porwaniem Leonarda, także to też będę sobie chciał przejść.
Impressive!
Teraz te kontry fajniej wchodzą, dużo fajniej. Tylko chyba wystarczy odblokować w głównym menu dodanego save'a to DLC. Jeszcze zobaczę, o co tam będzie dokładnie chodzić.
Ezio, over here!
No co za pała, no.
No i standardowo myślę, że tak samo jak mniej więcej w połowie części drugiej Assassina, tak samo teraz już z miejsca... Coś ty zrobił? Aha, dobra. Z miejsca zacznę już po prostu przechodzenie tylko z wami fabuły i zadań, a punkty widokowe już sobie będę robić poza nagraniami.
Slam upon you all.
Chyba najlepsze wyjście. No, pięknie to zrobiłeś, Ezio. Super zajebiście. What the fuck. A tobie co? Raz w tą, raz w tą. Widzę, że wujciu niezdecydowany dzisiaj. I to strasznie niezdecydowany.
Ora, kill him! Hurry! There he is!
Pięknie poszło.
I say, he's certainly a
Ciekaw jestem w ogóle, dokąd biegniemy. Pewnie spotkać się z całą paczką. Na szczycie wieży albo coś w ten deseń. Dawaj, dawaj.
This decision is yours alone to make. Only do so quickly.
Nie no, nie wyrzucamy, po co?
Give it to me. You can do with it as you will later.
Bene.
Jump!
I właśnie taki widok rozpoczyna każdego asasyna, czyli widok na miasto, zauważcie. Przynajmniej do trójki, bo czwórki nawet jeszcze nie odpalałem. Czy odpalałem, ale nie grałem więcej niż 2 minuty.
Podejrzewam, że teraz będzie jakaś scenka jeszcze z pomieszczenia jakby, z tego tam... O właśnie, inwestycje w Rzymie, to lubię, to lubię. A nie, już widzę, że prosto pewnie albo Rzym, albo o właśnie, Monteriggioni rok później, w zasadzie to miesiąc później. Tam się działo w grudniu 99 roku.
And then Minerva talked about the sun. She told of a disaster that occurred long ago, and another that is coming.
Sometime far in the future, Vero. Then we need not worry about it.
See. Perhaps our work is finished.
Would that be so bad?
Robota to jeszcze przed nami.
<laughs> We upgraded the arsenal while you were away.
Ah, and it is now customary for you to fire cannonballs at visitors.
My apologies. We only installed them a few days ago. My men are still being trained in their use.
Mam dziwne wrażenie, że my będziemy się musieli uczyć obsługi tych dział. Mam nadzieję, że nie. Dawaj, dawaj, wujaszek, ciśniemy.
Welcome back, Ezio!
Andiamo!
Ezio! Look, it is Ezio!
No siema, siema.
Let me see!
Buongiorno! It is good to be home.
Just look at the two of them.
This place just keeps getting better.
Thanks to you.
Brother!
Claudia. It is good to be home. How is mother?
She's fine. I heard you were returning, but I'm glad to see it with my own eyes. The Contessa of Forli is here to welcome you. I had no idea you were so famous.
Caterina? Here?
Is it finished then? Is the Spaniard truly dead?
Gather the others in Mario's study tonight. I'll explain everything there.
Oj, coś czuję, że nie będą zadowoleni.
Steel yourself, Ezio. They will have many questions.
Claudia, tell the Contessa I look forward to seeing her this evening.
Coś czuję, że nie będą zadowoleni na to, że Hiszpan wciąż żyje. Ale co tutaj my mamy? Zobaczmy.
To chyba jest... Kto to jest?
Cazzo!
Jakaś babka.
Need some help.
Salve.
So many flowers. Your husband must be very lucky.
I am the lucky one. I have you here to aid me.
Let me see what I can do.
Back there, I may have given you the wrong impression.
Oh?
I have no husband. The flowers are for a party.
Am I invited?
To Claudia Auditori's birthday party in the villa. If you are willing to help me again, I need someone with class to accompany me.
Ona nie wie, że jesteśmy jej bratem.
What makes you think I have class?
I could tell the moment I saw you. No one in this town walks with such bearing. I'm certain Ezio Auditore himself would be impressed.
Ta, <laughs> dokładnie.
What do you know of Ezio?
Claudia thinks the world of him, but he rarely visits her. From what I gather, he's distant.
No chodź, Pało, no.
She is right. I have been.
Oh no. You? The party was intended to be a surprise. Promise you will not tell Claudia.
What will you do to keep me quiet?
I am sure I can think of several things.
I'll be waiting to hear them when we get there.
No. Zobaczymy, co nam ma do zaoferowania. Proszę. No łoda, no.
Now about earning my silence.
I have something in mind. There is one condition.
Anything.
You must wait until tomorrow.
If it pleases you, I will not stand in your way.
It will be worth the wait, Ezio. Trust me.
O kurczę. Dobra, no to kolejne dwa jakieś tutaj widzę zadanka. Nie pomaganie jakimś właśnie tutaj mieszkańcom. Taki jakby powrót do willi, prawda? Także teraz gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj. O.
Buongiorno.
Ezio, Mario is going to murder me. I have lost his favorite horse.
Do not despair. I will bring it back.
God bless you, Ezio.
No nie, no nie, no nie.
Koniś, hono! Koniś, no. Naciśnij shift, aby wsiąść, no dobra. Się muzyczka źle widzę zapętliła. W zasadzie to słyszę, a nie widzę. Koniś, koniś, ogarnij się. No.
Ah. Here.
Grazie, Ezio. I can no longer keep up with the horses. Promise me you will enjoy your good health. Do not spend as much time in battle as your Uncle Mario.
Będę dbać.
My battles have already been won.
That is good news. Arrivederci, Ezio.
Arrivederci. No i ostatnie jakieś zadanie. Gdzie to jest? Nie zdziwię się, jak właśnie gdzieś przy tych działach. To jest też właśnie superowe. To mi się też bardzo podoba. Okej, co tutaj macie?
So, these are the new cannons?
Yes, Signor Ezio.
May I try one?
Yes, but
Go on, tell him.
Nie działa.
we cannot seem to make them work properly, and the fool who mounted them is nowhere to be found.
Then it is up to me to find him.
We do not want to waste your time.
It is not any trouble. I have all the time in the world now.
No, do dzisiejszego wieczoru. Znajdź puszkarza. No powinien przyjść tutaj, dobra. Jednak przychodzi, dobra, zwracam honor. Dobrze, że nie schodziłem, bo on pewnie będzie gdzieś tutaj. Na górze? Nie. Pijaczyna.
Salve, Messere. We need you to fix the cannons on the battlements.
Leave me be. I do not begin repairs before noon.
Do you know what time it is?
I make cannons, not clocks.
If you are busy, someone else will fix them.
Uno momento. No one else will touch my cannons.
No i motywacja zadziałała.
Soldiers have no respect for artillery. They expect a gun to work like magic. You need to feel her out.
Chodź, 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 nie pierdziel.
Give her a little encouragement.
Bo czas goni.
We are only equipped with simple cannons now, but I got hold of a design from Francia, a hand cannon. Something called a wrought iron murderer. <laughs> Imagine firing a cannon from your hands. <laughs> That is the future.
Dobra, o Future porozmawiamy później, no a teraz na ten czas masz to naprawić.
What have you done? We used them. They were not ready for firing. You could have gotten us all killed. Let me see. <laughs> His breath is more fatal than our cannons. Only when you two fools are shooting them. There, try it.
O Boże, już naprawił. Strzelaj do celów, no dobrze.
Aim at something to test the alignment.
Nawet ładnie to strzela. Dobrze, że nie wszystkie musimy strącać. O, no fuck.
The aiming mechanism is fine.
Misnęło.
The problem must be behind the cannon.
Czy on mnie właśnie pocisnął? Że to ja nie umiem celować? O, ale przesuwa to się masakrycznie po prostu. A chcę szczególnie ten cel ściągnąć, bo on będzie łatwy. Dobra, 5 na 5, pozdrawiam, koniec.
Perfect! At least someone here knows how to shoot. Now, for the other one.
Jakie znowu następne?
I must go.
Thanks for your help.
A, dobrze.
If you hear the cannons tomorrow, do not worry. We will be practicing at dawn.
Too bad it will not do you any good.
Very funny. Now fix the second cannon.
Okej, to chyba tyle. I teraz musimy się udać właśnie do willi. Więc to byłoby na tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym pogadamy sobie z wujaszkiem właśnie na temat naszych przygód w Rzymie. Jak to żeśmy nie zabili Hiszpana, który uciekł, czyli ówczesnego papieża Rodrigo Borgię. Także dziękuję za uwagę, zapraszam na środę, tak, nie, na niedzielę, przepraszam, dzisiaj jest środa, zapraszam na niedzielę, do zobaczenia, pamiętajcie o łapce, komentarzu, subskrypcji, cześć!